W naszej parafii jest wikariusz ze Sri Lanki. Pojechali wczoraj wieczorem do Lourdes. Dojechali rano i przysyła mi, yy, nam, księżom na WhatsAppie filmik, jak ogień olimpijski wbiega do Lourdes. No, ja myślę, że to jest znak z nieba. Bo ogień to jest symbol Ducha Świętego, a w wieczerniku przez te dziesięć dni minimum Maryja oczekiwała z apostołami na zesłanie Ducha Świętego i moim zdaniem ona ich nauczyła dużo o Duchu Świętym, bo ona go przyjęła przy zwiastowaniu. Jest najlepszą nauczycielką, jak żyć w Duchu Świętym, Maryja. Chciałbym skorzystać z tej okazji yy, święta uroczystości Pięćdziesiątnicy, Zielonych Świąt, zrobić katechezę na temat Ducha Świętego, ale po pokażę ducha, działanie Ducha Świętego na różnych poziomach. Zobaczcie, że śpiewaliśmy w psalmie: niech stąpi Duch Twój i odnowi ziemię, oblicze ziemi. Śpiewamy o Stworzycielu Duchu przyjść. Pierwszy poziom działania Ducha Świętego, najbardziej podstawowy, to jest Stworzyciel tego świata i człowieka. Pierwszy rozdział, drugi werset Księgi Rodzaju. Nie było światła jeszcze. Ziemia była bezładna i ciemna masa wód. I ruach, jest takie słowo hebrajskie. Podmuch, oddech, duch Boga unosi się nad tym bezładem. I potem Bóg za pomocą tego ducha tworzy świat, Ducha Świętego. I kiedy ulepił z gliny takie coś, tchnął w ten gliniany posąg swego ducha i powstał człowiek, który stworzony jest na podobieństwo Boga. Jesteśmy dziełem fizycznie, psychicznie, nie wiem, duchowo, intelektualnie jesteśmy dziełem Ducha Świętego. Pierwszy poziom. Potem się zepsuło to stworzenie przez grzech pierworodny i trzeba było zbawienia. Duch Święty właśnie niech przychodzi i odnawia ziemię, bo, bo jest zepsuta przez grzech. Więc uczestniczy w zbawianiu już w Starym Testamencie przez proroków, ale potem największym proroku, Synu Bożym, Jezusie Chrystusie, od momentu pojawienia się Jego, czyli poczęcie przez Ducha Świętego. I potem Jezus w życiu publicznym, w swojej misji przez trzy lata jest w Duchu Świętym i od chrztu też widoczny jest zesłanie Ducha Świętego na Jezusa we chrzcie w Jordanie. Zwłaszcza w Ewangelii Łukasza jest dużo Ducha Świętego i właśnie w tych dziejach apostolskich, które opowiadają dzieje Kościoła.
I to zbawienie, aha, aż po krzyż, od zwiastowania aż po krzyż, kiedy na krzyżu Jezus wyzionął ducha. To słowo polskie wyzionął, to jest, no, źle nam się kojarzy, ale chodzi o to, że to był wydech, albo sufl po francusku, Ducha Świętego, który rozdarł zasłonę w świątyni i Bóg, obecność Boga wylała się na świat. Poszedł Kościół na świat, żeby głosić wszędzie Boga w Jezusie Chrystusie. I to zbawienie dokonuje się cały czas teraz w Kościele mocą, Duch Święty działa przede wszystkim mocą, sakra- i to jest następny poziom, sakramentalny. We wszystkich siedmiu sakramentach jest Duch Święty. Na przykład jak w tej Ewangelii, komu odpuścicie grzechy, będą odpuszczone. Tchnął Ducha i mocą Ducha odpuszczane są grzechy. To jest następny poziom. Idziemy teraz do poziomu, no tak, mamy sakramenty, odnawiamy się przez sakramenty, no ale nawet jak przyjmujemy sakramenty, jest jakaś w naszym ciele walka. O tym pisze święty Paweł na przykład w liście do Koryntian, że jesteśmy, nasze ciało, jest taka wizja, ciało jest świątynią Ducha Świętego, do którego to ciało należy. Dlatego pisze święty Paweł, że już nie należymy do samych siebie, bo nasze ciało należy do Ducha Świętego i dlatego mocą Ducha trzeba uśmiercać pożądliwości, te złe popędy ciała. Te złe, bo jest jeszcze pożądanie, które samo w sobie niczym złym nie jest, no, w małżeństwie. Tylko pożądliwości, czyli ciągoty do grzechu naszego ciała są uśmiercane mocą Ducha. To jest walka, bym powiedział, o czystość moralną. I to jest też ważne. Ja tutaj podam, podałem już ten przykład raz. No. Spodoba ci się tam ktoś albo jakaś, jakiś w metrze, to zamiast tam, nie wiem, zaciskać, gryźć się tam, zaciskać zęby albo ten, to można też odwrotnie, bo też, też tak można zamykać oczy, dobra, oddaję Bogu moją, moje powołanie małżeńskie, żeby mnie nie kusiło. Ale można też odwrotnie. Popatrzeć dobrze na tą drugą osobę. Hmm, ładnie ją Duch Święty stworzył. Jego. Fajnie. Niech będzie uwielbiony w tym pięknie Bóg. To też czasami działa odstraszająco na pokusy. Więc to jest moralne. Teraz przejdę do dwóch rzeczy dosyć trudnych.
Jest taki fragment, bardzo dobrze jest przeczytać, jeśli macie dzisiaj ochotę po południu, ósmy rozdział listu do Rzymian. Jest piękna katecheza na temat Ducha Świętego na różnych wymiarach. Tam jest taki moment pod koniec, że Duch Święty wstawia się za nami w błaganiach, których nie można wyrazić słowami. A wcześniej, że przychodzi z pomocą naszej słabości. Oczywiście, że chodzi o tą walkę z grzechem. Ale gdzieś są jakieś błagania niewyrażalne słowami. To nie, to nie chodzi o grzech tu. Bo grzech to wiemy, jaki, co nas kusi, wiemy konkretnie, o co chodzi. Ale tutaj jakby jest pewna tajemnicza rzecz, boję się tego zaczynać, ale spróbuję, że zawsze w naszej duszy jest taki rejon, i to o tym pisze święty Jan od Krzyża, bardzo tajemniczego cierpienia, taki gniot. Ja to lubię nazwać taki gniot, ścisk. Tam się dokonuje największa walka i my tego nie rozumiemy, co tam się dzieje. Może to, co powiedział święty Paweł, że przychodzi z pomocą naszej słabości, tam coś jest takiego trudnego. I to jest właściwe spotkanie z Duchem Świętym, z mocą Ducha Świętego, bo Duch Święty to rozumie, co się dzieje. My nie rozumiemy. I On jak za nas się modli, wstawia do Boga, jak wstawia się na nasze miejsce i mówi Bogu, zobacz, jak On nic nie rozumie, cierpi, ten człowiek, którego ja posiadam. I dlatego czasami lepiej, znaczy my tego nie zrozumiemy. Dosyć to trudne, nie? Ale powiem tak, jeżeli w modlitwie namodlimy się tymi naszymi formułami modlitewnymi, które, które mają różańcem, litaniami, które nas bardzo dobrze przepracowują naszą duszę, te teksty mówione, modlitwy. Dobrze jest, ja to zachęcam często do modlitwy wewnętrznej, właśnie jakiś czas milczenia w modlitwie, takiej medytacji i właśnie zagłębić się samych siebie i tego miejsca poszukać. To, co tam mnie tam boli. A czemu mnie to ciągle boli? Rozumiemy się? Bo to jest właściwie ten splot najważniejszy mojego życia duchowego. I nad tym może panować tylko Bóg, ja nie. I dlatego ten duch to... Dlaczego to napisał święty Paweł? A, bo wcześniej napisał, ano możemy w Duchu Świętym wołać Abba, Ojcze. No jak już nic nie rozumiem, przecież dzieciak, ja jestem dzieckiem przed Bogiem Ojcem. No niewiele rozumiem, te dzieci wasze tu czasami, nie? Niewiele rozumiem. A po co rozumieć?
Jeżeli ja jestem w rękach taty, bo Abba to znaczy tata, no to w tym Duchu Świętym oddaję się tacie. Jest trudne, kończę, żeby nie przedłużać. I ostatnią rzecz, o którą chciałem powiedzieć, najbardziej taka hmm, e, dyskusyjna może nawet trochę. Zobaczcie, że w pierwszym czytaniu, jak zstępuje ten Duch Święty rano, tam oskarżyli, że się upili pewnie młodym, gazo, jeszcze nie, gazowanym winem, nierozcieńczonym, mocnym. Oni zaczęli mówić różnymi językami i tam jest lista e, obcokrajowców. Najczęściej to byli Żydzi urodzeni za granicą, w diasporze. I to, co ciekawe, wielu z nich nie znało języka he, hebrajskiego, a nawet aramejskiego. Dlatego mieli Biblię po, Biblię po grecku ci Żydzi. I nagle ci apostołowie mówią do nich i oni rozumieją. I są różne teorie i tak dalej, jak to wyjaśnić. A to nie ma żadnych teorii. Oni naprawdę mówili tymi językami. Podam wam przykład. To są tak zwane charyzmaty. Właśnie o tym chcę mówić. O charyzmatach w Kościele. Przy, przykład wam podam. Była taka modlitwa tych, tak właśnie, tych charyzmatyków o Nowym Duchu Świętym, francuskich zresztą. I była, był ksiądz, który przyjechał z Afryki, misjonarz na urlop, pracował w języku arabskim, ten ksiądz Francuz. No i nagle w tej modlitwie charyzmatycznej kobieta stoi obok i zaczyna powtarzać jedno zdanie, którego nawet ona nie rozumie. Ta kobieta, która zaczyna powtarzać zdanie pewne. W kółko to samo. Tylko ten ksiądz doskonale rozumiał, co ona mówi, bo to było po arabsku. A ta kobieta nie znała tego języka. To jest przykład na to, że można mówić językami. To jest jeden z charyzmatów. Teraz już podaję przykład, żeby powiedzieć o charyzmatyczności. Charyzmaty to są nadzwyczajne dary, które Bóg daje dla dobra Kościoła. Jest ich mnóstwo, tych charyzmatów, proroctwa, nieproroctwa. Podam może jeszcze jeden przykład później. Chodzi o to, że to nie należy do jakiejś tam odnowy w Duchu Świętym, charyzmatyków, bo pojawiają się krytyki, oskarżenia, że to zielonoświątkowcy tu wprowadzili do Kościoła takie cuda niewidy. Charyzmaty zawsze istniały w Kościele przez długie wieki. One się głównie skanalizowały w działaniu świętych. Ale na przykład uzdrowienia cudowne w sanktuariach. Rozumiemy się, to cały czas jest, ta nadzwyczajność działania Boga jest. To one należą do całego Kościoła.
Najbardziej znane są też w tak zwanych łaskach mistycznych, które nie są ściśle charyzmatami. No, jeżeli do ojca Pio ktoś przychodzi, czy i ojciec Pio mówi do niego w języku, którego się nigdy nie nauczył i czyta w jego sumieniu, wszystko wie, no to chyba to jest dowód na to, że te nadzwyczajne dary istnieją. Charyzmaty są tą różnicą, że człowiek, który nimi posługuje, to nie jest jakiś święty, bo to nie pochodzi od niego, to znaczy Bóg przez niego tylko robi i daje jakąś łaskę. Podam drugi przykład takiego charyzmatu, na przykład charyzmat poznania jakiejś rzeczy. Zawsze, kiedy Bóg daje to poznanie o kimś, komuś, to nie po to, żeby tam coś go oskarżyć, tylko że daje łaskę uzdrawiania czegoś wewnętrznie. Na przykład była taka modlitwa, taki moment, że ktoś tam miał taki obraz dla innej osoby, że widzi ją jako małą dziewczynkę schowaną ze strachu pod schodami i to ją bardzo na całe życie jakby taką traumę wytworzyło. Ta osoba nie mogła o tym wiedzieć, a ta druga potwierdziła. Rzeczywiście był taki moment, gdzie tam ona się strasznie bała swojej matki, takiej dyktatorki. No i to ją na całe życie tak trochę właśnie destabilizuje całe życie wewnętrzne. Tylko że jak Bóg to pokazuje, to nie tylko żeby wiedzieć, tylko jednocześnie jak, tak jakby ten Bóg zobaczył ją pod tymi schodami i dotknął ją w tym strachu. To jest charyzmat poznania na przykład. Są też charyzmaty proroctwa, które mówią komuś, co tam, jaką drogą duchową ma żyć, jaka jest istota jego życia duchowego. Więc te charyzmaty są darmo dane i darmo powinny być dawane. One nie przysparzają nikomu chwały, a znaczy te, temu, kto posługuje, ale mają czynić wielkie dobro w ludzie Bożym. I być też takim znakiem, no, że Bóg działa w sposób bardzo radykalny, mocny. Ja już wam tu kiedyś opowiadałem, jak w tej Afryce widziałem na stadionie, gdzie była wielka msza, dwadzieścia tysięcy ludzi. Facet, który nigdy nie chodził od urodzenia, biegał prawie że przed wszystkimi, bo Bóg uzdrowił. Nigdy od urodzenia nie chodził. No to jak tu nie wierzyć? To jest właśnie działanie Ducha Świętego. Teraz, żeby już zakończyć, bo już chyba jest piętnaście minut, no <clears throat> najprostszą modlitwą To jest po prostu przyjść Duchu Święty. Zobaczcie, że tak się kończy Pismo Święte. W Apokalipsie tak się zaczęło Duchem Świętym nad tym bezładem ciemnym, tą nieuporządkowaną ziemią. Tak trochę na końcu jest z tą ziemią, yy, potarganą złem i konfliktami. Jest taki tekst. Duch i oblubienica, oblubienica to Kościół, wołają: przyjdź, Panie Jezu. My mamy nieustannie wzywać Ducha Świętego i to naprawdę jest aktami strzelnistymi. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, na mnie, na Kościół, na świat. I odnawiaj oblicze ziemi.